I wiarę w prawo do godnego życia. Przez ponad sto lat francuskie gangi ewoluowały od suteren portów Marsylii po wielomiliardowe imperia narkotykowe i nowoczesne sieci cyberprzestępcze. Ich historia to nie tylko opowieść o brutalności i bezprawiu, lecz także świadectwo antropologicznych i społecznych uwarunkowań, migracji, ubóstwa, korupcji oraz napięć kulturowych. Przestępczość zorganizowana we Francji przetrwała dzięki zdolności do adaptacji i wykorzystywania słabości państwa, od korupcji po luki legislacyjne. Każda operacja policyjna czy sądowa, choć ważna, ma charakter jednorazowego uderzenia. Długofalowa walka wymaga synergii działań prawnych, społecznych i technologicznych. Społeczności banlieue, szczególnie młode pokolenia, muszą otrzymać realne alternatywy, edukację, zatrudnienie i wsparcie psychologiczne, by mafia nie była dla nich jedyną drogą do godnego życia. Międzynarodowa współpraca oraz wykorzystanie sztucznej inteligencji i big data stanowią nową granicę w śledztwach i likwidowaniu siatek przestępczych. Francja stoi na rozdrożu. Z jednej strony urbanistyczne i prawne reformy, aktywna prewencja społeczna i rozwój technologiczny mogą zbudować trwałą barierę przed nawrotem kryzysu przestępczego. Z drugiej, rosnąca polaryzacja społeczna, kryzys migracyjny i globalizacja handlu narkotykami stwarzają środowisko, w którym gangsterzy mogą się odrodzić i rozwinąć.